Cześć, z tej strony Rafał Wójcik, bloger Twój Motorniczy, a to Torres, pies, którym się opiekuję od połowy listopada. Wziąłem go ze schroniska na Paluchu. Co Torres, dobre smaczki były, tak? Daj łapę, daj łapę. Dobre smaczki były. Ja wiem, że chciałbyś więcej, ale niestety dieta cud. Tak właśnie. <laughs> Tak, w przypadku zwierząt trzeba uważać na lęk separacyjny, ponieważ kiedy jesteśmy na kwarantannie w domach, Torres, chodź skarbie. Kiedy jesteśmy na kwarantannie w domach ze swoimi pupilami, zwierzęta się przyzwyczajają do naszych obecności. <laughs> Przyzwyczajają się do naszych gwiazda, gwiazda, moja fantazja. Przyzwyczajają się do naszej obecności w domu, dlatego tak ważne są rytuały i to, żeby nie zajmować się zwierzętami w godzinach, w których zwykle przebywamy w pracy. Tak spędzam oto kwarantannę, częściowo w pracy, częściowo na urlopie, w domu, wspólnie z psem. Co? Już patyk? No tak. No właśnie, taka gimnastyka. Pozdrawiam Was serdecznie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Do zobaczenia w tramwaju już niebawem, bo będzie dobrze. Wszystkiego dobrego.